Cześć, dzień dobry wszystkim, witam się z Wami bardzo serdecznie i zapraszam Was na taki tydzień stylizacji, ale z białymi górami. Pomyślałam, że skoro mam tak dużo tych białych gór przeróżnych, no to fajnie będzie mm, przygotować dla Was taki film, jak ja je noszę. Oczywiście do białych gór, jak dla mnie najlepiej pasują jakieś takie wzorzyste doły, ale będzie naprawdę różnorodnie. No i co, dzisiaj ten biały top, który bardzo, bardzo, bardzo często noszę, uwielbiam go. Znalazłam go na Zalando i on jest marki Even and Odd, chyba coś takiego. Dwupak kosztował coś około dwudziestu chyba jeden złotych. No w każdym razie nie były to duże pieniądze, a naprawdę topik regularnie na mnie gości. I niżej debiut spódnicy z Sinsaya, która jak dla mnie jest przepiękna, przeurocza, bardzo wdzięczna, bardzo dziewczęca, w takim delikatnym kolorze z wzorkiem kwiatów. Ona jest taka, wiecie, na zakładeczkę, ale bardzo wdzięczna. Postawiłam na takie białe sandałki, które mam już ło, masę lat naprawdę. Do tego taka nieco pojemniejsza torebunia i o tak się dzisiaj prezentuje. Wydaje mi się, że jest fajnie, jest letnio, delikatnie. Cześć wszystkim, witam się z Wami wtorkowo i zapraszam Was oczywiście na kolejną stylóweczkę z Białą Górą. E, <laughs> ogólnie mój zamysł na dzisiejszy dzień, jeśli chodzi o strój, był zupełnie inny, ale musiałam go szybciutko zmienić. No i w sumie co, postawiłam na taką e, koszulową bluzkę. I uwielbiam ją, ona jest naprawdę świetna. Jest troszeczkę krótsza, tak jak widać, więc wszelakie rzeczy tutaj z wyższym stanem świetnie mi się sprawdzają. Do tego mała torebeczka, bo po prostu będziemy uciekać zaraz na zakupy spożywcze, więc wiecie, coś takiego, żebym mogła schować e, kartę i e, portfel. E, na nogach niżej mam kuloty, takie w ciemnozielonym kolorze. One, no tutaj mają taką wadę, że wszelakie takie zagniecenia bardzo widać, pomimo prasowania to są takie, widzicie, kreseczki, ale już okej, jakby tłumaczę sobie, że w tym ich urok. One są, wiecie, takie luźne, nietypowo długie, nietypowo krótkie, no takie jak dla mnie luzackie spodnie. Na nogach mam adidaski czarne, takie ala skórzane. One są super właśnie, kiedy pada deszcz. Takie wygodne dla stopy. No i w sumie co, tak bez większej filozofii, ma być wygodnie, ma być praktycznie, stosownie do pogody, no i oczywiście do zajęć dzisiejszego dnia, więc ja postawiłam na coś takiego.
Cześć, witam się z Wami środowo i zapraszam Was oczywiście na kolejną stylóweczkę. Dzisiaj, tak jak widać, element dekoracyjny w postaci takiej czarnej opaski. Ale w sumie stwierdziłam, że tak troszeczkę, żeby te napuszone włosy ujarzmić od góry, to dorzucę opaskę. I tak, wybieramy się na kulki na parę godzin, więc musi być przede wszystkim wygodnie, więc postawiłam na taką bluzkę na ramionczka, bo zgaduję, że tam będziemy trochę biegać. Ale że dzisiaj pogoda nie jest jakaś taka mega wybitna i że mamy zrobić też spacer, to stwierdziłam, że po prostu dorzucę taki sweterek warkoczowy. Taki sam mam w kolorze fioletowym, ale yy, no, zamówiłam sobie drugi, taki już bardziej yy, na jesień. Bardzo lubię te swetry, sto procent bawełny, super się je nosi, więc tak. Tutaj na dół spodnie to są takie, wiecie, dopasowane rureczki, e, wygodne, elastyczne, tak żeby nic nie krępowało ruchów, żebym mogła śmiało biegać. No i na nogach mam mm, balerinki takie w panterkę, ale stwierdziłam, że one super mi się po prostu sprawdzą do tego zestawu, żeby też jednak nie było oporowo na sportowo. Także takie zestawienie, bardzo wygodne, bardzo praktyczne. Nie ma żadnej takiej, wiecie, zabawy kolorami, ale czasem musi być i coś takiego bardziej stonowanego. Zatem o tak się prezentuje. Cześć, dzień dobry, czwartkowo. Ja Was zapraszam dzisiaj na nową stylówkę. Pogoda nieco się poprawiła, zatem e, dzisiaj postawiłam na spódnicę, ale lećmy od góry. E, mam tutaj taką jeansową kurteczkę w tym dużo większym rozmiarze. Ona jest taka krótka. E, pod spodem mam taki dzianinowy topik w warkoczowy splot. Bardzo go lubię. On jest generalnie na ramionczka, więc stwierdziłam, że właśnie taka kurteczka na te wcześniejsze godziny będzie jak najbardziej wskazana. Tu mam torebkę, bo my w sumie zaraz lecimy na plac zabaw, więc jakieś takie podstawowe rzeczy muszę mieć przy sobie. Tutaj mam spódnicę brązową, plisowaną, którą bardzo lubię od, no już kawałka czasu. No i moje buty. To są takie trampeczki w drobne kwiatki w takim bardzo jasnym kolorze. To jest mój nowy nabytek z Zalando Lounge. Są bardzo wygodne. Naprawdę muszę przyznać, że jeśli chodzi o to, to śmiało można w nich spacerować. Są też urocze przez te kwiatuszki, a jednocześnie bardzo uniwersalne przez kolor. Także tak. No i ja dzisiaj o w ten sposób się prezentuję. Biała góra jest, jest. No i takie zestawienie idealne na te dwadzieścia trzy stopnie.
Cześć, cześć, dzień dobry. Piątkowo, już piątek, dacie wiarę. My zaraz znowu uciekamy na kulki, ciocia nas zabiera, żebyśmy mogły jeszcze wykorzystać ten e, wspólny ostatni dzień. No i co, u mnie dzisiaj zestawienie totalnie wygodne, żeby jednak mieć, wiecie, <laughs> możliwość biegać za dziewczynami. E, czapka, bo dzisiaj koniecznie musimy zrobić sobie spacer. Nie ma bata, bo pogoda jest naprawdę bardzo fajna. Postawiłam też na koszulę w takie czarne paski. Ona jest fajna, bo tutaj, wiecie, można zawsze sobie trochę podwinąć rękawy. Ja ją sobie jeszcze tutaj tak przewiązałam, żeby była taka, powiedzmy, no bardziej kobieca, bo to jest po prostu taki oversize. Nawet nie mam pewności, czy ona nie jest męska, ale bardzo mi się spodobała ze względu na no ten prosty wygląd i super skład. Tutaj mam takie granatowe shorty, małą torebusię, żeby po prostu mieć telefon, kartę pod ręką. Na nogach mam sandałki kupione w C C C, to jest chyba ta podmarka Bassano, coś takiego, ale wyglądają bardzo ładnie, bardzo zgrabnie. Także tak się dzisiaj o prezentuję. Wydaje mi się, że całkiem spoko. Cześć wszystkim, witam się z Wami sobotnio i zapraszam Was oczywiście na kolejną stylóweczkę. Dzisiaj stwierdziłam, że postawię na okulary przeciwsłoneczne, bo jest całkiem przyjemne słonko, więc okulary zawsze się przydadzą. No i tak, dzisiejsza Biała Góra, czyli bohaterka, to jest taka przeurocza koszula z bardzo ozdobnym, dużym kołnierzem. Moim zdaniem ten kołnierz gra pierwsze skrzypce i no właśnie daje ten efekt wow, bo to jest taki element dekoracyjny. Tutaj raczej nie mamy żadnych szaleństw, jest prosto, tylko właśnie ten nieco elegancki i w sumie utrzymany w starym stylu kołnierz. Postawiłam też na taką torebkę, bo mamy przed sobą spacer, zakupy, lody, plac zabaw, czyli coś takiego, co pomieści, wiecie, nawet jakieś takie mokre chusteczki, telefon, pieniądze. Na dole jest spódnica, to jest Hollister złapany na Zalando. Bardzo ją lubię, ona jest z boku na suwak, taka żółta, musztardowa w delikatne kwiatuszki. Tutaj ma takiego rozpierdaka, jak ja to mówię. No i na stopach bardzo wygodne klapki, które mam już od jakiegoś czasu, ale super mi się w nich chodzi. One są z C C C. No i co? O tak się dzisiaj prezentuję. Nie ma szaleństw, jest wygodnie, lekko kobieco, praktycznie, idealnie na takie dwadzieścia pięć stopni chyba, z tego co się orientuję. Zatem mogę ruszać.
Cześć wszystkim, witam się z Wami ostatniego dnia. Mam nadzieję, że wybaczycie mi niedosuszone włosy, ale wykorzystuję okazję i oczywiście zapraszam Was na ostatni już przegląd stylóweczki z Białą Górą. Dzisiaj coś, co mam od dawna, ale czego chyba Wam jeszcze nie pokazywałam, przynajmniej tak mi się wydaje. I jest to taka przeurocza, przepiękna dziewczęca bluzka z Nare w takie haftki, które mnie bardzo kojarzą się z dzieciństwem, bo kiedyś nosiłam sukienki właśnie tutaj w takie kwiatuszki. Bluzka, powiedziałabym, którą można nosić na dwa sposoby, czyli właśnie rękawy zarzucone na ramiona, albo tak wiecie, bardziej po hiszpańsku, czyli delikatnie opuszczone. One naprawdę bardzo fajnie się trzymają, więc tutaj moim zdaniem spory plus, aczkolwiek jakoś tak nie do końca mi leży, więc ja ją noszę po prostu w ten sposób i mamy takie bardziej bufiaste rękawki, no ale naprawdę bluzka jest przepiękna. No i co do niej, żeby podkreślić tą delikatność, dorzuciłam plisowaną, delikatną um, spódnicę. Ona jest z Sinsaya, bardzo fajnie mi się ją nosi. Tak się troszeczkę obawiałam, jeśli chodzi o nią, miałam ją odsyłać, koniec końców zostawiłam i nie żałuję, bo często na nią stawiam. Bardzo lubię właśnie takie plisowane spódnice, więc to. Do tego dorzuciłam takie białe sandałki z kamyczkami. One <laughs> dają takiego troszeczkę glamour sznytu, ale bardzo je lubię. One są wygodne, złapane w C C C. Służyły mi zresztą na weselu moim i mojej siostry. Także o, w ten sposób się dzisiaj prezentuję.